Kawasaki Z X siedemset, no można powiedzieć siedemset pięćdziesiąt, Z X siedem R, ale faktycznie siedemset pięćdziesiąt. Eee, cztery cylindry w rzędzie, taki można powiedzieć klasyczek, już dziewięćdziesiąty, bodajże siódmy rok. Eee, dlaczego siedemset pięćdziesiąt i cztery cylindry? No takie były przepisy do wyścigów Superbike. Cóż tam było jeszcze siedemset, siedemset pięćdziesiąt, to wiadomo, Suzuki trzy czwarte. Yamaha była R siedem. Dawniej, przed dwutysięcznym rokiem była Honda, później była już litrówka V dwa, żeby tak troszkę Ducati dorównać. Co tam było jeszcze siedemset? Była ta Bimota, ale to tam chyba nie był silnik, nie, tylko to chyba Suzuki był. No nie pamiętam. W każdym razie, kto jeździł taką siedemset pięćdziesiątką z numerem cztery w tamtych latach, początek powiedzmy dwutysięcznych lat, Yanagawa, Kira Yanagawa jeździł, skąd wiem? Ale jak byłem troszkę mniejszy, to grałem w Superbike dwa tysiące jeden, bardzo lubiałem tą grę. No i stąd pamiętam. Edwards jeździł właśnie Hondą. Suzuki jeździł Pier Francesco Chili. Tak mu było? Tak. Tak, zresztą też MotoGP jeździł. Co tam było? Z jedynką, wtedy Aprilą jeździł Corser, a z jedynką jeździł Fogarty bodajże. Z jedynką w sensie Ducati. No i mnóstwo tych innych. Yamahą jeździł Noriyuki Haga, tak, czterdzieści jeden. No, pamięta się jeszcze. Ale to tak się tematem interesuje, to się pamięta. Cóż tam jeszcze było ciekawego? Kafar Simon jeździł, to on jeździł razem z Edwardsem na Hondach. Hmm. No, fajne czasy. Takie bardzo e, mechaniczne. I co? <clears throat> Można powiedzieć, że od kół, od felg po, po silnik. Felgi do malowania i pełen przeglądzik. Według notesu rozbiórka hamulcy, z przodu zacisków, nowe klocuszki, tył zacisk też rozbiorę, ale chyba klocki zostaną, z tego co pamiętam. No tak, klocków mnóstwo. I płyny, zaworki, świece, filtry. Taki spory przegląd, czyli tchnięcie w życia, no już wiekową maszynę. No niebawem, jej trzydziestka stuknie. No ale fajny sprzęt. <clears throat> Więc co? Ściągam plastiki, podnoszę zbiornik i patrzę, cóż tam siedzi w środku. A tymczasem chyba sobie ściągnę tą grę. Nie, ona nie pójdzie na tych Windowsach, no bo trzeba byłoby jakiś emulator dziewięć osiem albo X P. E, no pamiętam, że ona na, chyba na X P nie chciała iść, tylko trzeba było w trybie dziewięć osiem uruchomić. Chyba coś takiego to było. No, ale fajna taka też. Znaczy fajna, no. Gra zajmowała trzysta parę mega, także Dwie się mieściły na płycie, można powiedzieć. Nie to co teraz, co muszą być jakieś tam czterdzieści giga rozmiar czy co. No ale fajny, fajny taki powrót do przeszłości, o może tak. Zbierany, <clears throat> luzy jeszcze nie pomierzone, świece nie wykręcone, ale przyjdzie czas na to. Wstępnie tak sobie patrzę na krzywki wałków. Wygląda to bardzo przyzwoicie. Brudu jakoś strasznie dużo nie ma, jak na swój, swój wiek, który ma. Łańcuch mamy rolkowy, czyli jak z rowera można powiedzieć. Yy, pomierzę sobie luzy, wykręcę świecę. No i będę działał. Cóż już się podziało? A to się podziało, że się myjka nagrzała. Filterek powietrza, on taki ma dziury, bo tam śruby przechodzą przez niego. Filtr powietrza, no zdecydowanie. Z tej strony będzie czysty, no bo wiadomo, filtrowanie następuje tu. No, filtr powietrza zabity mocno, także tutaj będzie chyba przyrost jakiejś mocy, mi się coś wydaje, <laughs> jak ten filterek wyczyszczę i nasączę. Co do gaźników, długo tu nie było nikogo. A, benzyna mi się leje. Długo tu nikogo nie było, zresztą właściciel o tym wspominał. Dobra, nie będę może jakoś bardzo kręcił. Sekunda, zleję sobie tą benzynę do miseczki, znaczy do miseczki, do bańki. Dobra, trochę się zlało. <clears throat> Co się nie zlało, to się zaraz rozleje ponownie na stole. O, dobra. Tak wyglądają te gaźniki. A tak jak mówię, właściciel nie wspominał, że ma go już kupę czasu, a nigdy nic przy nim nie robił. Więc przyszedł ten czas. Myjka już nagrzana, zobaczymy, czy jak ja to mówię, myjka dalej w formie, czy nie. Ile, ile to puści wszystko, no ale na pewno będzie musiała się chwilkę pobuczać tutaj przy mnie ta myjeczka. Dobra, to ja sobie to rozkręcę, te gaźniki. Niech się myją. Aż kurde. Yy, I w tym czasie sobie luzy zaworowe zerknę, jak to tam wygląda wszystko i cała reszta. Aktualizacja, myślałem, że może tu nikogo nie było. Już byli, silikony na gaźniku są. Coś tu było uszczelniane, a mimo to i tak wygląda jak wygląda. Bardzo dawno to musiało być. Gaźnik wewnątrz. Każdy jeden. Trzy i cztery. <clears throat> No, a jak wygląda, to można zauważyć. Ale przepustniki czyściutkie. No jest chęć życia w nim. Plus taki rządek jeżdżący. Dobra, rozbiorę dalej. Te, znaczy w sumie tego już nie rozbiorę. Rozbiorę gaźniki dalej, rozkręcę tutaj na śrubach. No i w myjeczkę, bo nie wiem, czy słychać, ale już sobie tam buczy. Już temperatura jest odpowiednia. Rozebrane, pomierzone i jest chęć życia, że tak powiem, w tym sprzęcie. Yy, właścicielowi, a to ja mu wysyłam tam na bieżąco na WhatsAppie filmiki, co tam się dzieje, jak to wygląda. Wałeczki, bajka, ślady pracy, tak jak zawsze.
Łoża, półpanewki, zwał jak zwał, również lustro. Kilka sztuk pokazując właścicielowi. Przetarłem palcem, jedna, druga i wydechowa trzecia. Co do zaworów, ile do poprawy? <clears throat> Jeden ssący, cztery wydechowe, czyli łącznie pięć. Dobra, działam dalej z tematem. Łańcuszek mamy rolkowy. Taki jak można powiedzieć w rowerze, ale to chyba o tym mówiłem. A wymienię te płyteczki, w tym czasie się gaźniki myją, tu jeszcze roboty mnóstwo, bo i zaciski, takie tematy. I działam dalej. No i składam sobie gaźniczki przy kawie, elegancko. Jeszcze pozostało dyszę wolnych obrotów wkręcić i ustawić poziomy paliwa. Tak wyglądają gaźniki po umyciu, a tutaj sobie zawsze wkładam, aby były przepustnice otwarte, chociaż troszkę, żeby był przepływ płynów, płynu <clears throat> nie chłodniczego, nie hamulcowego, a tego z myjki. Myjka robotę zrobiła, jak zawsze. Klucz, kluczem do sukcesu jest odpowiedni płyn i temperatura. Wewnątrz jak wyglądają pływaczki, komory pływakowe również optymalnie. Wkręcę te dysze, o których mówiłem, cztery sztuki, uszczelki, później z góry membrany, przepustnice podciśnieniowe tak zwane i będzie wszystko dobrze. No śrubę, wszystko jeszcze ocynk pięknie widać. No, jest nadzieja, że to będzie wszystko działać tak jak powinno. Składam i lecimy dalej z tematem. Ok, to jestem dalej. Jestem ponownie. Łańcuszek zakuty na szczypcach Segera, aby nie spadł na dół, ale i tak nie złożę go na tyle, aby można było odpalić. A to z takiego powodu, że wypatrzyłem brakujący element. Mianowicie brakującym elementem jest górny ślizg łańcucha rozrządu w pokrywie. No jak można zauważyć, ten łańcuch troszkę już po tym ślizgu bił. Szkoda, że wypatrzyłem dopiero teraz. Można by było sobie to, że tak powiem, zamknąć. No ale dopiero zamówione, trzeba będzie poczekać. No widać, tu już jest dość spory mm, dołek, który łańcuch wyrobił. Reszta towaru jest. Filterek powietrza umyty, nasączony. Wygląda bardzo, bardzo ładnie. Z drugiej strony również. Wałeczki, mostki, wszystko jest przygotowane, gaźniki. No i tutaj potrzebne rzeczy. Zbiorniczek płynu chłodniczego, uszczelki, wszystkie pierdoły, wszystko jest. No szkoda, że nie wypatrzyłem z tym łańcuchem. Niestety, <clears throat> znaczy z tym łańcuchem, z tym ślizgiem. Niestety nie udało mi się znaleźć choćby nawet używanej pokrywy za pięćdziesiąt złotych, aby ten ślizg miała.
Także chyba często to wypada. Ale trzeba poczekać. Przyjdzie i się złoży tak jak ma być. Więc co, na razie składam sobie górę. Kół jeszcze nie ma, nie ma jeszcze tam. Yy... Malują się, że tak powiem. Ale łożyska wszystko już jest, także jak będą tylko koła gotowe, to moment i się ogarnie. A tymczasem złożę sobie tą górę, a na ślizg się poczeka. Także troszkę się temat przeciągnie. No niestety, tak czasem bywa. Tak wygląda góra silnika, podskładany łańcuszek zapięty. Była mowa o tym ślizgu kiedyś, <clears throat> którego tutaj brakuje. Oto i on. Także montaż ślizgu. Złożę, e, złożę górę. Tutaj mam potrzebne fanty do tego, także pamięć nie myli. Tak, to, to i to. Tak, tutaj są rzeczy, które mi są potrzebne, czyli uszczelki pod śruby i pod świece. Też tam sobie są, no i uszczelka cała duża. Poskładam i że tak jak powiem, niech schnie. A w tym czasie się czymś innym zajmę, bo już coś innego jest rozgrzebane w tym czasie. Odpali czy nie odpali? To jest pytanie. Będzie próba. Paliwko we filterku jest. Tu będzie jakaś pompka pewnie. Zapłon jest. W tym filterku też jest. Dobra, ssanie zaciągnąć. No dobra, kręcę, zobaczymy. Na razie się napełnia, że tak powiem. O ty cholera, mi poleciała kamera. Dobra. Jeszcze się napełnia. Był już dźwięk. Dobrze, to dalej. Drugi dźwięk. Czy ja sobie dobrze świecę podpiąłem? Jedyneczka, dwójka, trójka, czwórka. Dobrze. Ruszył. Troszkę niechętnie, on się za chwilkę rozpędzi. I tak jest dobrze. O, już słychać sobie troszkę przyspiesza. Dobra, na razie nie chodzi. Tak to wygląda. No nie jest od linijki, ponieważ znikają i się pojawiają. I w prawo, i w lewo. Więc no, raczej nie jest to do ustawienia, ale jest blisko ideału. Pracuje sobie uroczo. Wentylator się włącza.
No ale nawet jak chwilkę poczekać, no to jest dobrze. Eee, zwykły wakuometr by nawet nie, wy, nie wykrył takich różnic. Dobra, dam mu sobie jeszcze chwilę popracować i później go zgaszę, niech stygnie. Pracuję już na paliwie <clears throat> ze zbiornika swojego. Eee, coś miałem pokazać. Zaciski. Zaciski zregenerowane, wyczyszczone tłoczki, nowe gumki, nowe śruby, ponieważ tamte mi się wszystkie obkręciły, a nie odkręciły. Eee, nowe klocuszki, będzie przelanie płynem hamulcowym i cała reszta. Troszkę już poskręcane, jeszcze chyba plastików zakładał nie będę. Jedzie na cztery, nic mu nie wyskakuje. A jeszcze sekundkę. A jak pali? Znośnie. E, ładowanie sprawdzone, okolice piętnaście voltów, także spore ładowanie ma. Wiatraczek się tam nie włączył już. Jeszcze chyba nie. Nie, jeszcze nie. Na razie tak sobie obserwuję, czy gdzieś coś nie cieknie. A jak nie cieknie, to pewnie zacznie. Filterek paliwa nowy, gaźniczek zrobiony. Powinno być fajnie, ale to jak to takimi sprzętami bywa, coś się czasem może spieprzyć jeszcze w niedługim czasie. Troszkę tak tutaj słyszę lekki hałas yy, z napędu alternatora. Ale to nie tylko ten model tak ma, nowsze również. Dziesiątka pierwsza, no to nawet można powiedzieć, że standardowy temat. Koła się malują, także trzeba będzie chwilkę poczekać. Bardzo nie lubię takich motocykli lakierowanych. Ponownie lakierowanych. Dlaczego? Bo jakbym paznokciem pociągnął tutaj, to ten lakier zdrapie. Ja to widzę, że to jest ten właśnie rodzaj lakieru. Bardzo kruszący się.
No taki to sobie sprzęcik, niech sobie chodzi jeszcze. Ładnie już na cztery, fajnie. Elegancko. Piękna, słoneczna pogoda, a na zewnątrz śnieg. Trochę czasu się odciągło od, od ostatniego, że tak powiem, momentu pracy przy tym motocyklu z powodu lakierowania kół. Koła się lakierowały, malowane były na czarny połysk, złożone, wyważone, łożyska nowe. Yy, więc teraz poskładać w całość. Yy, zaciski hamulcowe, nie wiem, już nie pamiętam, to już chwilę temu było. Wspominałem o nich czy nie. Yy, tłoczki wypolerowane, były już rozbierane kiedyś, ale nie wyglądają tym najgorzej. Z tyłu klocki zostały, ponieważ grube, tłoczki wypolerowane, nowe gumki, wszystko w paluszkach weszło. Także później zakręcenie zacisków. Tu mamy stalowy oplot, tak, jest stalowy oplot, odpowietrzenie, poskładanie plastików i fajrant, gdyż no troszkę się przeciągło z powodu tych kół niestety. Dobra, działam z tematem, coś po drodze pokażę, bo tutaj akurat można powiedzieć sprawa troszkę pilna z zakończeniem. No dużo nie zostało, ale też samo się nie zrobi. Już sobie pracuję jakiś czas, całkiem przyjemnie, miękko, bez żadnych tam szarpań i tak dalej. Wentylator się chyba włączył. Chyba tak. I co jeszcze zrobiłem, nie pokazując tego? Smarowanie było e, tak zwanego, powiedzmy, kiwaka, tego łącznika tutaj pod wahaczem. Skrzypiał, było dużo utlenionego aluminium, właściciel narzekał na to, że skrzypi. E, przesmarowane łożyska, wyczyszczone wszystko i, i jest w porządku. Cóż tu można dalej? Koła wymalowane, tak jak mówiłem, tutaj może jeszcze troszkę smaru zostało na feldze. Odpowietrzone, nowe śruby, nowe klocki. Ja go pewnie jeszcze raz odpowietrzę, jak postoi sobie nockę z wciśniętą klamką. Zrobię mu jeszcze jedno odpowietrzenie, chociaż tak pod palec to jest dobrze, ale na pewno mu nie zaszkodzi. Wizualne tematy to mi wspominał właściciel, będzie się tym zajmował. Eee, cóż mogłem, to zrobiłem. Jak on pracuje? Przyzwoicie, no co tu więcej pokazać. No chyba na długich światłach jest. Tak czy nie tak? No no tak. Już nie jest. Taki klasyczek, można powiedzieć.
Po zgaszeniu jak pali. Czekać wiosny.